Nazwę modelu firmy Anita, zakres rozmiarowy, a po lewej stronie wyświetla nam się zdjęcie. Poprosimy modelkę. Tutaj na Klaudynie, to jest jedna z naszych sylwetek, prezentujemy model Selma, model, który ma nawet bym powiedziała niezbyt długą historię na rynku, prawda Ewa?
Tak, on jest około półtora roku od momentu premiery i wejścia do sklepu.
Mhm. To jest model, który pojawił się w tej chwili w takich nowych konstrukcjach dla marki Anita, w konstrukcji Big Cup Support, prawda? Konstrukcji, która w zasadzie, tak jak powiedziała Ewa, jest nowością, ponieważ nastąpiły troszkę zmiany konstrukcyjne, ale nastąpiły też zmiany w wielkości miseczek.
E, dokładnie. Selma to jest, to jest w ogóle seria Rosafaja, podkreślmy to, bo ona jest rozdzielana wyraźnie od, od marki Anita, która do tej pory kojarzyła się raczej z taką komfortową bielizną.
Mhm. Mhm.
Natomiast model Selma to jest taki nowy początek w kolekcji Rosafaja, która jest de facto młodą kolekcją jako całość, jedną z młodszych w naszej firmie.
Mhm.
I Selma była takim nowym początkiem nadania kolekcji Rosa, oddzielenia jej wyraźnie od, od całości Anity i nadania jej takiej nowej lekkości. To, co tutaj jest bardzo no, no, nowe w naszej firmie, to to, że wyraźnie została oddzielona, oddzielony model typu Big Cup, tak jak wspomniałeś.
Mhm.
To znaczy modele, które nazywane Big Cup w tej chwili, to są modele od miseczki F do miseczki J, od sześćdziesięciu pięciu pod biustem.
Mhm.
I on ma zupełnie nowy, osobny numer artykułu niż Selma, która też występuje od B do E.
Niż Selma, który jest troszkę niższy zakres od B, od B do E.
Dokładnie.
To, co tu jest dla nas bardzo ciekawe z takiego punktu brafittingowego, to jest to, czym podzieliła się też z nami tutaj marka Anita w przypadku produktu Selma, czyli z linii Rosafaja, to to, że na przykład wyprowadzenie ramionczka tu z poziomu side supportu następuje w jednej linii, prawda? Że to ramionczko jest przedłużeniem side supportu. To przedłużenie side supportu w ten sposób poprzez ramionczko powoduje również inne ułożenie biustu. I tak jak Państwo macie w swoich kolekcjach wiele side supportów, prawda, bo są to konstrukcje, które nam się pojawiają, to chcę powiedzieć, żebyśmy też patrzyły jako brafiterki, jako osoby na przykład, które są inwestorami w sklepie i odpowiadają na zatowarowanie, choćby w jaki sposób w side supportach, które Państwo macie, jest przyszywane ramionczko i co ono robi w danych okolicznościach danej konstrukcji.
Mówiąc o ramionczkach, można wspomnieć też o tyle i, i, te, i tym, że W konstrukcji typu Big Cup ramionczka mamy skierowane bardziej do środka i one są...
Mhm. Możesz się odwrócić tam. Czyli one są wyprowadzone, mogę, tak, troszeczkę, one są wyprowadzone w linii takiej prostej, poziomej, natomiast później przekierowane są już przy łączeniu z pasem obwodu po skosie. Czy Państwo to widzicie, y, którzy siedzicie troszkę dalej? To jest widoczne? Tak? Dobrze. E, słucham? Gdybyś mogła, Klaudyna, podejść sobie do środka i stanąć. Ja troszkę się, drogie panie, przesunę tutaj, dobrze, żebyśmy wszyscy, wszyscy widzieli. Czyli mówimy o tym, że jak Klaudyna szła do Państwa przodem, to te ramionczka było, było widoczne, że są one wyprowadzone w linii prostej. Natomiast proszę zobaczyć, że one z tyłu na plecach zbiegają się po skosie. I też jest dosyć charakterystyczna drugą rzecz, bo zaraz Ewę poproszę o dopełnienie mojej wypowiedzi. Proszę zobaczyć, w jaki sposób jest szyty pas obwodu. Widzicie Państwo? W jaki sposób jest szyty pas obwodu tutaj? Co Państwo widzicie? Jest w jednym ciągu pasa obwodu, czy jest w dwóch częściach? Czy więcej? W kilku częściach, prawda? Gdybyś mogła nam powiedzieć, Ewa, stań sobie, Klaudyna, tutaj, czemu to służy? W czym to pomaga?
To jest dodatkowe podtrzymanie i asekuracja biustu, tak? To jest dodatkowe wzmocnienie i dodatkowa funkcja e, ramionczek.
Mhm.
Jeżeli chodzi o pas obwodu, to ja bym też chciała zwrócić uwagę, bo nasi projektanci na to też bardzo dużą uwagę zwracają, żeby biustonosz oprócz tego, żeby, że jest piękny, żeby był także komfortowy. Stąd w bardzo wielu modelach, w większości w zasadzie modeli, mamy też pas obwodu wyprowadzony na, na wysokości mostka lekko do góry.
Mhm. Byś mogła stanąć przodem. Jak Państwo zobaczycie, to tutaj w tej linii, za chwilę Klaudyna przejdzie jeszcze do Państwa na środek, w tej linii mamy lekki taki łuk, który, którego celem jest odciążenie przepony i trzewi. O tym będziemy mówić w niedzielę o godzinie trzynastej podczas spotkania z panią doktor Anną Woźniakowską tutaj, ale będziemy mówić o tym, że naprawdę w tym, co robimy w codziennych naszych czynnościach brafittingowych w przymierzalni, żebyśmy spojrzały na każdą naszą czynność troszkę głębiej, tak? I na każdą konstrukcję, którą mamy, trochę głębiej. Anita, i to rzeczywiście jest taka, że tak powiem, sukcesywna <laughs> kontynuacja, robi to w kilku swoich modelach, prawda? Że jest takie wyraźne odciążenie przepony.
Dokładnie. Asekuracja, taka dodatkowe wsparcie, znaczy brak ucisku na żołądek, tak? Bo tak, na to się to, to się przenosi, ta, ta, to wycięcie głębsze przenosi się na to, że nie mamy ucisku na żołądek.
Tak. Ja pamiętam pierwsze swoje spotkanie w, w firmie Anita w, podczas takiego spotkania no, technologicznego, takiego szkolenia, które też miałam okazję, gdzie miałam okazję pogłębiać Swoją wiedzę, gdzie zapytałam się wprost, czemu to służy, bo wtedy tak do końca tego nie wiedziałam. I też usłyszałam, że to jest po prostu anatomicznie ukształtowana taśma, która odciąża przeponę i e, żołądek. Pamiętajmy, że żołądek mamy w górnej części, tak? Tutaj. Dobrze. Ja ze swojej strony dodam jeszcze, że mamy wyższy mostek. Ten wyższy mostek jest po to również, żeby odciążyć ramionczka, czyli nacisk taśmy ramionczka na mięsień czworoboczny. I też zobaczycie Państwo, że u każdej modelki dążymy do tego, żeby weszło w nawyk kładzenie ramionczek na końcu obojczyka. Nie tak, jak jest nawyk, czyli lekko po skosie, ale raczej prosto. I część konstrukcji, które tu zobaczycie Państwo, też będzie miało te ramionczka lekko przesunięte do środka, ale za to na przykład pogrubione. Tutaj na podstawie miski mamy dwa rodzaje koronki. Na podstawie, na samym dole mamy gęstą koronkę z siatką stabilizującą, natomiast na górze mamy koronkę elastyczną, również z ciut bardziej elastyczną siatką podtrzymującą. Czyli zobaczcie, że tutaj gra ogromną rolę surowiec, bo tak naprawdę wartości tego surowca determinują nam co? Podtrzymanie i kształtowanie biustu. Chciałabyś Ewo jeszcze dodać?
Podsumowując, konstrukcja Big Cup ma takie trzy najważniejsze cechy.
Możesz się przejść do środka.
To jest miseczka, która ma, jest zawsze czteroczęściowa z tym bocznym supportem. To są ramionczka skierowane z tyłu, bardziej do środka z tym cięciem na, na obwodzie i wzmocnieniem. Oraz to jest ten element, ten wyższy karczek, który dodatkowo wspiera.